No cześć, witam Was bardzo serdecznie, tym razem nie z lasu, tylko ode mnie z domu, z biura, które dla potrzeb tego filmu zostało zaadoptowane na <laughs> studio filmowe. Stałem się posiadaczem systemu ostrzącego Lansky i chciałbym go Wam pokazać dzisiaj. A więc tak, system składa się z 5 osełek, chyba od 70 do 1000 gradacja, uchwytu i oleju. Dodatkowo dokupiłem jeszcze taką jedną przystawkę, to już jest do finalnego polerowania, i uchwyt na stół, żeby po prostu nie trzeba było tego trzymać. No i dobra, sprawdzimy, jak to się sprawuje w praniu wszystko. Zapraszam do oglądania. Chciałem użyć na potrzeb tego filmu mojego Victorinoxa, ale jednak jest za ostry do tych celów, więc użyjemy P4 od ESEE. Nie lubię tych plastikowych opakowań, bo tak podgrzewane ciężko się otwiera, ale dodatkowo podtępimy trochę ESEE. No dobra, cały zestaw wygląda tak. Jak już powiedziałem, jest 5 kamieni o różnej gradacji, od 70 do 1000. Do tego są śruby zapasowe do uchwytu i do kamieni. No i olej do nawilżania kamieni. Ja z reguły ostrzę na mokro, więc olej mi się przyda. Jak już wspomniałem, dokupiłem taki uchwyt, żeby móc zamocować ten zestaw do stołu. Nie wiem, jak to się sprawdzi, czy nie lepiej będzie ostrzyć tego trzymając w ręku, tak jak widziałem na kilku filmach. No ale to zobaczymy. Uchwyt rozpakowany. I ostatnia rzecz to ta, że tak powiem, osełka, żeby dokonać finiszu na ostrzu.
skóra, już do samego polerowania. I jako, że jak wspomniałem, znajdujemy się u mnie w domu, w biurze, a nie w jakimś warsztacie i nie chcę zniszczyć sobie biurka ani tej podkładki, więc kupiłem sobie takie gumy. Przeznaczenie tych gum jest, może będzie widać, to są podkładki pod nogi od pralki, żeby pralka się nie telepała. Fajne kwadraciki 10 na 10 grubej gumy. Wydaje mi się, że doskonale zdadzą tutaj egzamin. Jedną dam sobie od spodu, drugą na górze. Będzie gitarunia. No i dobra, sam chwytak już zamontowany. Do tego dochodzi jeszcze taki trzpień, na który zakładamy już właściwą prowadnicę. Taki pozycji chyba będzie dobrze, żebyście widzieli, jak będę to ostrzył. Tylko tak, teraz potrzebny nam jest śrubokręt. Oczywiście w roli śrubokręta wystąpi nie kto inny jak Victorinox. <laughs> Jedno z narzędzi, które przydaje się zawsze i wszędzie. Dobra, i wkręcamy nóż. Poczekajcie, ja sobie to odwrócę, żebym mógł to dobrze widzieć. Powiedzmy, że tak. Na tą stronę, o na tą chyba. Właściwie to obojętnie na którą stronę, bo i tak będziemy przekładać. Więc powinniśmy chyba dokręcić najpierw tą śrubę, która chwyta, a dopiero później tą kontrującą, która dociąga i nie pozwala się tej śrubie rozkręcić. No i dobra, sprawa wygląda w tej chwili tak. Przygotujemy sobie teraz kamienie. Nóż nie jest bardzo tępy, więc myślę, że dwie ostatnie frakcje wystarczą, czyli 600 i 1000. Na końcu polecimy skórką i będzie w porządku. Cały system jest bardzo łatwy w montażu. Tu jest otwór. Dokręcamy motylkiem prowadnicę, którą następnie wprowadzamy w jedną z tych czterech tutaj, w jeden z tych czterech otworów. Pierwszy jest, poczekajcie, od tej strony zdaje się 15, 10, nie wiem, nie widzę. Nie ma tutaj opisu.
Ach, z tej strony jest. Bardzo proszę. Jest 25, to jest kąt, który nas w tej chwili interesuje. To jest do noży takich naszych. 30 to też nasze noże, że tak powiem, nasze. Ale to już są takie noże bardziej do rąbania, jakieś takie z większym kątem, 30. Potem jest 20 i 15. 15 to jest chyba do filetowania. Jakiś taki strasznie drobny. I okej. I to wszystko, co trzeba zrobić, żeby przygotować. Oliwka na kamień. Wydaje mi się, że wystarczą 3 kropelki. Zobaczymy. Kamienie są nowe, więc pewnie na początku będą troszkę piły olej. Zobaczymy. Jedziemy. Czekajcie. Jednym ruchem ciągłym od początku do końca. Teraz tak. Ostrząc tutaj przeszkadza mi ta śruba. Jeśli podchodzę wyżej, widzicie? Haczy tutaj. Więc można również ostrzyć takimi krótkimi ruchami i wtedy nie ma żadnego problemu. Wróć, mój błąd. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Ten pręt prowadzący miałem zamontowany u góry. I wtedy to jest zupełnie, zupełnie co innego, jest około 1,5 cm różnicy i wtedy jest za nisko. Teraz jest idealnie. Powinienem pewnie usunąć poprzedni film, to krótkie nagranie, żeby nie było widać tego błędu. Ale nie, gdyż chcę, żebyście nie popełnili go. Tak jak ja, przecież po to kręcę ten film. Dobra, i druga strona. Normalnie używam ręcznej osełki Fallknivena. No i nie narzekam na nią, jak widzicie, noże mam ostre.
Ale mam noże, które chcę sobie wyprowadzić. Dostałem od kogoś w prezencie. To są noże, które darzę dużym sentymentem. Raz, że robił je ręcznie robione, raz, że robił je gościu, którego pewnie i wy znacie, ale film jest nie o tym. Dwa, że to są takie małe dzieła sztuki. Ale że były używane, gadam, przestałem liczyć. Dobra, mniejsza o to. Powiedzmy, że jest 8. Że były używane, to mają porąbane kąty. I chciałbym sobie je powyprowadzać, dlatego kupiłem osełkę. Między innymi. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że zrobię tak jak należy i będą leżeć u mnie w szafce. <laughs> Nie będę ich na pewno używał, gdyż jak powiedziałem, są dla mnie cenne. No, magia kina, telewizji i YouTube'a polega na tym, że można sobie skracać filmy. Tamtą osełkę już odłożyłem. Bierzemy teraz tą na 1000 już. Oliwimy i jedziemy. Teraz już tylko delikatnie zobaczymy, co z tego wyjdzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Idzie to naprawdę szybko. Raz, dwa, trzy, cztery. Wierzcie mi, że robię to pierwszy raz. Pierwszy raz używam tego systemu i myślę, że będę zadowolony. Sprawdziłem po pierwszym kamieniu. Ten już był ostry. Teraz to jest kwestia tylko, żeby go doprowadzić już do takiego błysku jakby. Ważne, by noże, których używamy w lesie, były ostre, bo jak wiecie, tępym nożem łatwiej się skaleczyć niż ostrym. A, o dziwo. No i należy uważać, gdyż dobra organizacja pracy zwiększa efekty i zmniejsza zagrożenie. Dobra. Myślę, że będzie. Dobra.
Widziałem kiedyś, gdzieś na którymś filmie też, jakiś czas temu, jak zastanawiałem się, czy kupić tą osełkę. Gościu ostrzył w ten sposób, że jak macie jakiś dłuższy nóż, raz przy razie i również to działa. Zwróćcie uwagę, jak się ostrze ściera. Fajnie jest używać tego olejku, bo wtedy nie mamy na biurku, tudzież stole nasyfionego pyłu z noża. Chociaż zdarza się olej. <laughs> Dobra, ostatnia. Czyli tak, te dwa odkładamy. To był 600 i 1000. Odkładamy te dwa i zamontujemy sobie skórkę. Co ciekawe, do skórki, do kamienia, nie do kamienia, do skórki. Pieprzę głupoty. Do tego ostatniego elementu ze skórą nie ma dołączonego tego prowadzenia, więc no jest ich wystarczająco dużo, że można sobie przełożyć, ale nie ma. No i tym już, broń Boże, tak jak ostrzymy, że pod włos, tylko z włosem. Dlaczego? Dlatego, że to by było ścięte. Czekajcie, poluzowałem się, sobie dokręciłem. O, teraz. No i gra. Nie wiem, zwykle tego nie robię. W sensie, że nie używam skóry na końcu do polerowania, bo ostrzę noże po to, żeby ich używać i zaraz i tak są podrapane. Ale lubię mieć... Nie lubię mieć podrapanego ostrza. W sensie, że tu całe jest podrapane. Pewnie powiecie zaraz, że ktoś na pewno się znajdzie taki, że powie, że nóż można naostrzyć osełką do kosy. Jasne, że tak. Sam ostrzyłem. Sam ostrzyłem osełką do kosy. Ostrzyłem na kamieniu. Ostrzyłem osełką do siekiery. Wszystkim można naostrzyć nóż. Najczęściej ostrzyłem wcześniej, zanim kupiłem sobie... Teraz właściwie to używam, do tej pory używałem osełki Fallknivena, ale tak powiedziałem, ale no to wiecie, jak z ręki. Z ręki się ostrzy jak z ręki. Nie zawsze jest to tak, jakby człowiek chciał, żeby było. Zawsze gdzieś ta ręka ucieknie. Poza tym strasznie długo mi zajęło, zanim się nauczyłem ostrzyć tą osełką. Jeden nóż, dobrze miałem takie tanie noże. Zjechałem go tak, że do niczego się nie nadawał, chyba do ubijania ziemniaków jedynie. No, osełka, znaczy osełka, skóra nie zacięta, wszystko elegancko.
Nóż wydaje mi się, że jest naostrzony. Jeśli nie, to podłączymy go jeszcze raz, podkręcimy go do tego i sprawdzamy, jak się sprawuje. No i dobra, nóż odkręcony. Wierzcie mi lub nie, jeszcze nie testowałem, nie wiem, jak to widać. Nie wiem, co to jest, brudne chyba. To z palucha przetnę. Jeszcze nie testowałem. Fajnie było, jakby się odbiło światło w ostrzu. Nie widać. Dobra, tu coś jest nie tak. Nie wiem, czy widzicie. Ale może po prostu pominąłem, jak polerowałem. Dobra, czekajcie, sięgnę tylko po kartkę. Może jedną. No i próbujemy. Idzie jak złoto. No, więc sytuacja wygląda tak, że system ostrzący Lansky sprawuje się doskonale. Nie jest tani. To jest chyba jedyna jego wada. Ja za niego zapłaciłem 100 euro, łącznie z tym dodatkiem, bo to było jakoś tam jakiś specjalny zestaw. Tej skóry też nie ma w zestawie normalnie oryginalnym. Są chyba <coughs> przepraszam. Są chyba jakieś rozbudowane zestawy. Być może można to kupić jedno wszystko w jednym komplecie. Nie wiem, nie szukałem zbyt gorliwie. No. No i tak. No i to by było na tyle. Biorę się za sprzątanie, że po głowie od Agnieszki nie dostać. Wierzcie mi, że robiłem to pierwszy raz i wydaje mi się, że każdy da sobie z tym doskonale radę. Gdyby nie cena, która lekko odstrasza, to poleciłbym każdemu użytkownikowi noży. Można ostrzyć noże żony w kuchni oczywiście. W każdym bądź razie polecam. <laughs> Dobra, cześć. Ach, jeszcze jedno. Jest dzisiaj 30 grudnia, więc jutro jest Sylwester. W związku z tym wszystkiego najlepszego w 2021 roku. Zdrowia przede wszystkim, bo zdrowie, jak wiecie, w tej chwili jest akurat najważniejsze. Trzymajcie się, DARZLAS.